Dzień dobry, z tej strony Piotr.
Z tej strony Sebastian.
Miło nas Państwa widzieć, a właściwie to Wy widzicie nas. Chcieliśmy spotkać się z Wami, aby opowiedzieć Wam trochę więcej na temat producentów, których jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na całą Europę, jako firma Inter Cars. Sebastian, może Ty zaczniesz?
Oczywiście, może zaczniemy od naszego flagowego producenta układów hamulcowych firma A B E, która posiada w swojej ofercie klocki hamulcowe, tarcze, bębny, różnego rodzaju przewody hamulcowe. Jedną z ciekawostek jest to, że A B E ma dostępność klocków ha- hamulcowych i tarcz do samochodu Porsche Panamera. Pewnie Was to dziwi, ale tak jest.
Kolejnym producentem, myślę, że równie rozpoznawalnym, jest Formax. W naszej ofercie znajdziemy go w różnym asortymencie, ale chcieliśmy się dzisiaj skupić na akumulatorach, które od kilku lat są totalnym hitem sprzedaży, oraz na chemii warsztatowej, wśród których znajdziecie słynną różową pastę do mycia rąk oraz świetnej jakości płyn do mycia silników.
Kolejnym bardzo ważnym produktem, bez którego nasze auta by po prostu nie pojechały, są sprzęgła. A tym producentem jest Nexus, który posiada w swojej ofercie koła dwumasowe i koła sztywne, a także zwykłe sprzęgła. Następnym z produktów są alternatory i rozruszniki firmy Stardax, które weszły do oferty w tym roku i cieszą się bardzo dobrą opinią z Państwa strony.
Obok mnie znajdują się już bardziej znane dla Was marki. Pierwsza z nich to jest J C Premium. J C Premium, który odpowiada za filtrację w naszej firmie. Znajdziemy tam filtry oleju, powietrza, kabiny oraz paliwa, których akurat teraz nie ma. Ale od razu za J C Premium znajdziemy Termoteka. Termoteka, który odpowiada za układ chłodzenia i klimatyzacji. Oprócz przedstawionych i pokazanej tutaj pompy wody, znajdziecie również chłodnicę silnika, chłodnicę klimatyzacji czy kompresory klimatyzacji. W dzisiejszych upałach i obecnie jest to naprawdę hit sprzedaży.
Obok mnie amortyzacja pojazdu i producent Magnum Technology. Magnum Technology to nic innego jak amortyzatory, sprężyny, odboje, łożyska i cała amortyzacja naszego pojazdu.
Jeżeli jesteśmy już przy podwoziu, nie sposób pominąć B T A, czyli producenta naszych łożysk i piast. A także nowość, to co świeci się tutaj w tym niebieskim pudełku, czyli firma Reinhoch. Od kilku miesięcy w naszej ofercie bardzo szeroki asortyment, dziewięćdziesiąt procent pokrycia rynku europejskiego i azjatyckiego. W naprawdę świetnych cenach i bardzo dobrej jakości.
Nie sposób było wspomnieć o wszystkich produktach, na których mamy wyłączność, bo nie ma tutaj z nami przegubów i osłon przegubu marki Pascal, nie ma zacisków hamulcowych i przekładni marki Lauber, a także całych przekładni Point Gear.
Na te oraz na wszystkie pozostałe produkty, na które jesteśmy wyłącznym dystrybutorem, odpowiadamy w stu procentach sami, czyli dbamy o ich jakość, o szerokość asortymentu oraz o marketing. Dlatego, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wskazówki, bądź chcecie się podzielić swoją opinią, dajcie znać do mnie, do Sebastiana lub któregoś z chłopaków z naszego działu handlowego.
W dniu dzisiejszym będziemy już kończyć. Zabieramy się do dalszej pracy, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia!